Serdecznie witam. Dzisiaj spotykamy się w Świątyni Dźwięku u Asi i Huzego. Bardzo ciekawe miejsce, o którym teraz opowiemy. Witam Was serdecznie.
Witamy serdecznie.
Powiedzcie proszę, gdzie jesteśmy i co to tutaj jest?
Podobno czekali przodkowie tutaj na nas. <laughs> I bardzo się ucieszyli, że w końcu jesteśmy, że w końcu się zdecydowaliśmy pojawić i możemy teraz współpracować z naszymi przodkami, którzy podobno tutaj byli, znaczy na pewno tutaj byli, tylko <laughs> nie wiadomo kiedy i którzy, tak? Myślę, że to miejsce przyciągnęło nas, ale jest też odpowiedzią na nasze marzenia, na nasze modlitwy, marzenia, pragnienia. Jest to po prostu manifestacja naszych marzeń. Razem to projektujemy, Asia maluje, ja rzeźbię, gramy razem, koncertujemy razem, tak.
Tynkuję.
Chociaż Świątynia Dźwięku to nie jest tylko nazwa miejsca, które tworzymy, to jest również nazwa projektu jako takiego, czyli my jako muzycy, no powiedzmy muzycy, no bo jest to muzyka, prawda?
Muzycznego.
Też jeździmy i gramy w różnych miejscach.
Mamy tutaj jeszcze własne zasilanie, czyli jesteście niezależni.
Jesteśmy wyspą.
Jesteście wyspą, własna woda, własny prąd
I oczyszczalnia.
i oczyszczalnia. To jest też
Bardzo ważne dla nas, dla naszej wolności.
i dawanie przykładu, że też tak się da.
Mhm. Tak.
Że tak się da i te rozkoszne nieotrzymywanie rachunku na koniec miesiąca za prąd.
Tak. Co miesiąc nieustająca rozkosz.
To jest taka ekstaza niedostawania rachunku.
Ekstaza, tak. Ekstaza.